Siemano widzowie! Tutaj Kondzin i dzisiaj zapytacie mnie, czemu jestem już na tej miejscówce i jestem w wodzie. Bo dzisiaj robimy challenge, że możemy być tylko w wodzie. Zasady są proste. Siedzimy tylko w wodzie, możemy być na lądzie tylko przez 5 sekund. W sumie, dobra. To jest szalone wyzwanie. Nigdy takiego jeszcze nie robiłem. Będzie mega trudne, żeby być tylko 5 sekund na lądzie. Raz. Do. Czyli coś w tym stylu. 5 sekund tylko. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, nienawidzę tego karabinu. Ogólnie będzie ciężko z powodów takich, że dużo lepszych rzeczy będzie znajdować się na lądzie, żeby być wszędzie na wodzie, czyli możemy sobie pójść tutaj, tutaj, tutaj. Pójdę tu, bo tutaj jest, według mnie będzie na gitara, ponieważ jakby to powiedzieć, będę miał, jak ktoś mnie dojeździ, to będę miał po prostu przyspieszacz, jaki jeśli będę się mógł tepać. A tak to na razie tylko karabin mamy. Dobra. Ogólnie jak jesteśmy w locie, to nie zaliczamy. To na chillku to mogę tak robić. Bo to też będzie przydatny plecak do latania. On to będzie mega potrzebny w tym odcinku. I wziąłem czarnego skinka. Bo ogólnie trochę trudniej jest wytopić czarnego skina w ciemnej wodzie, ale też po prostu nie miałem niebieskiego skina. Przydałaby się jakaś pompa. Ogólnie. Po co ja do niego strzelam? Od razu mówię, że nie gramy na rankingowej z powodu takiej jednej rzeczy, ponieważ po prostu już mam tak wysoką rangę dla siebie, że po prostu wyższej nie wbiję i trudno mi jest po prostu grać challenge. I dobra, dopłyniemy tam i sobie za chwilę wlecimy w tą cienką uliczkę, ponieważ to jest spoko miejsce, żeby się ukryć i przeczekać strefę. Nie.
On mnie tam chyba szuka. Raz. Dwa. A dobra, tu jest woda. Ale tu nie ma. Raz. Dwa. Trzy. XD. Dobra. Ło! O ty skurpanie. I co? Jakim cudem chłopie? A, mam się... 44. miejsce. No to co? Koniec bycia w wodzie. Trochę słabo. Bo polecimy jeszcze raz w to miejsce. Ale nie wiem, jakim cudem chłop mnie namierzył. Dziwne. Wy sobie tam... Dobra. Nie, czekajcie. Zanim przewiniecie, żeby już był mecz, muszę wam coś powiedzieć. W linku, w opisie macie link do mojego kanału, który jest na WhatsAppie, więc sobie wbijcie tam. Z linku w opisie, wejdźcie sobie do opisu i wejdźcie w linki na WhatsAppie, dołączcie do mojego kanału, w którym będę pisać różne rzeczy, że na przykład mam przerwę czy coś w tym stylu. I będę tam już tam pisać, że są nowe filmy, więc... Czekaj, która właśnie pompa jest lepsza? 100?
Czekaj, ile to było? 120? 140. I ta ma jeszcze więcej ammo. A ta jest niebieska. Czyli ta pompa jest tak gówniana, że ją trzeba... Myślę, gdzie by tu polecieć. Też dobrze możemy sobie tam polecieć i przekampić cały mecz. Ale wątpię, że tego chcecie, wy to pewnie chcecie, kurde, żebym się cały czas ruszał. Więc poruszamy się, pochodzimy sobie, pozwiedzamy miejscówki na wodzie. A szkoda, że nie mam niebieskiego. I co ten gracz? Odwalcie się, gracze, idźcie na tą wielką miejscówę. Essa. I dlatego nie lądujesz tam, gdzie Kondzin. Na przyszłość. Ej, czy my właśnie znaleźliśmy glitch? No i zmarnowałem leczenie, jestem genialny, wiem. Jestem głupi, jestem mądry. Ale to, co przed chwilą odwaliłem, to było głupie, że wciul. Większej głupoty to ja nigdy nie odwaliłem. A ten gracz? Czego ty tu? O, kolejny biedak, co nie miał broni. Czekajcie, trzeba nim zatańczyć, trzeba nim zatańczyć. Oczywiście nie róbcie tak, to jest chamskie. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, jestem w wodzie, zarobiście. Ej, tu skrzynka jest. Raz, dwa, trzy. Dobra. Raz. Dobra, co to jest? Ma celownik. Spełnia wszystkie moje preferencje. Oprócz tego, że nie przebije się do żadnego boksa bez powolno. No ktoś do mnie...
Próbuję namierzyć skąd. S. Nie wiem, tak dla beki. Apteczkę czy małe wódki? Dobra. Sorka. Szkoła się zaczyna. Fatalnie, ale lepiej, żebym wam nie przypominał. Mogę. Nie chce mi się do tej szkoły. Ale filmy będą, filmy będą. Postaram. Znaczy, nie mogę wam tego zapewnić w 100%, ale w 60% będą filmy systematycznie. 3 kile mamy już. Teraz pójdziemy sobie zobaczyć tutaj miejscówę, bo to jak wcześniej poszliśmy, to mieliśmy pecha. No ale jak 3 kile na bycie cały czas w wodzie, nawet znakomicie. I spoko by było, jakby była jakaś maska dodana do Fortnite'a, że możesz być cały czas pod wodą. A nie, że co jakiś czas musisz wychylać. Raz, dwa, trzy. Dobra, musimy zglicz. Potrzebujemy glitcha. No tu działa, ale jak wrzucisz w wodę, to nie działa. Gdzie to są moje cośki? Raz, dwa. Dobra. Chciałbym zobaczyć, co tam się odwala. Ale jak się leją, to lepiej. Wiem, że gdzieś się dwóch leje, tam trzeci korzysta, ale ja mogę być tylko w wodzie.
Nie no, co to jest? To jest jakaś masywna walka? Nie wiem, co ja robię. Raz, dwa, trzy. Dobra, jestem w wodzie przecież. Aha, tam była ciemniejsza woda, tu jest jaśniejsza. <gasps> Ej. XD. Oni się dalej tam leją, strzelają. Chcę rybę. Ej, nie mam amunicji. Jestem super. Straciłem amunicję. Przez to, że chciałem zabić my. Dobra, jest. Jest zbawiona amunicja. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, jesteśmy w wodzie. Dobra, jesteśmy w powietrzu. Ej, do strefy trzeba zawracać. Jestem głupi. I oprócz tego, że idzie zawsze już iść w moją stronę medalion, który mnie aktualnie namierzył. Jezu, to miał być tylko challenge w wodzie. Chyba czas użyć asa.
Jo! Medalion rozwaliłem. Dobra. Ogólnie nie mam zamiaru brać w ogóle tego medalionu. Ja się nie piszę na medalion. Więc ja za chwilę powiem. Po prostu zostawimy ten medalion na pastwę losu, żeby ktoś go zabrał. A jak ktoś go zabierze, to pyk, pyk, jest martwy. Jestem genialny. O tak, zostawiamy ten medalion na pastwę losu. Ale będę miał z tego beka. Jak kogoś uwalimy. A ten medalion se tu leży. 5 kili mam, a ja miałem robić tylko challenge w wodzie. Ja nie mogę. Dobra. Ten odcinek nie miał tyle trwać, od razu mówię. Kroki. Ej, zostawiamy ten medalion tak na pastwę losu, ogólnie rzecz biorąc. Ej, biorę tą broń, ona jest lepsza. No i na dokładkę medalion idzie w moją stronę. Za chwilę zezgonuję kolejnego medaliona.
Mam jeszcze 40 sekund, żeby stąd uciec. No jeśli zginę. Zajęliśmy 16. miejsce, będąc tylko w wodzie. Brawo ja. No szczerze, nie spodziewałem się, że uda mi się to zrobić. 16. miejsce. Zabiliśmy jednego medaliona i jednego ubiliśmy. Dobra. Dziękuję za oglądanie i jeszcze raz mówię, link w opisie, link do mojego kanału na WhatsApp, na kanał, który jest na WhatsAppie, na którym będę informować o moich przerwach i o tym, że wyszedł nowy film i o różnych, nie wiem, rzeczach, że wbiliśmy jakiś próg subskrypcji, więc nara.